Urzędy otwarte zostaną w poniedziałek, a obsługa bezpośrednia interesantów będzie odbywała się z zachowaniem środków ostrożności, poinformowało Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji. Sprawdzamy szczegóły nowego reżimu sanitarnego w urzędach. Czy wszystkie urzędy zostaną otwarte? Urzędy otwarte od poniedziałku, taki komunikat został podany przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji. Oznacza to, że od najbliższego poniedziałku, dwudziestego piątego maja, będziemy mogli załatwić nasze sprawy osobiście. Wiele osób tęskniło za urzędnikami. Choć może to brzmieć absurdalnie, bardzo wiele osób woli bezpośredni kontakt z drugim człowiekiem, niż załatwianie spraw przez telefon czy internet. Urzędy otwarte będą więc dla wszystkich, którzy pragną spotkać się z urzędnikami. Obowiązywać będzie jednak reżim sanitarny, nici więc z możliwości uściskania ukochanego urzędnika. Sprawdzamy szczegóły nowych restrykcji w otwartych urzędach, a także sprawdzamy, czy wszystkie z nich będą dostępne dla mieszkańców. Urzędy otwarte dla petentów. Dalsza część artykułu pod galerią na stęsknionych za wypełnianiem dokumentów, urzędnicy będą czekać od poniedziałku, dwudziestego piątego maja. Według zapowiedzi Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji otwarte będą urzędy administracji państwowej, zatem także samorządowe. Oznacza to, że ratusze, urzędy miejskie, gminne i dzielnicowe, te z którymi mamy kontakt na co dzień, powinny być dostępne od poniedziałku dla wszystkich. Urzędy będą pracować w nowym reżimie sanitarnym. Reguluje to rządowe rozporządzenie z szesnastego maja. Co to oznacza w praktyce? Zmniejszenie ilości osób mogących wejść do urzędu w tym samym czasie.
Możemy zatem zapomnieć o kolejkach do okienka. Oczekiwać na swoją kolej trzeba będzie przed gmachem instytucji, tak jak jeszcze kilka tygodni temu czekaliśmy przed Lidlem lub Biedronką na swoją kolej zrobienia zakupów. dwa. Ile osób będzie mogło wejść jednorazowo do urzędu? Reguluje to ta sama ustawa, z czternastego maja. Określa ona, że na jedno stanowisko obsługi może przypadać maksymalnie jeden interesant. Jak mówi wiceminister M S W I A, Paweł Szefernaker, epidemia koronawirusa może mieć jeden pozytywny skutek – rozwój e-administracji w Polsce. Cytowany przez Radio Olsztyn zaznacza, jednym z priorytetów administracji w najbliższym czasie musi być rozwój e-usług. Wielu Polaków w ciągu trzech miesięcy skorzystało z elektronicznej możliwości kontaktu z urzędem. Źródło: Radio Olsztyn.